Zwierzakom <laughs> zazdrościmy smakołyków, ale Grekom nie zazdrościmy temperatury. czterdzieści stopni w cieniu to bardzo gorąco. My o takiej temperaturze możemy pomarzyć.
Dokładnie.
Na szczęście, bo jednak to jest chyba trochę za dużo. Monika Kubiaczyk z prognozą pogody.
Dobry wieczór.
I M G W wydaje ostrzeżenia na cały czas dla różnych regionów Polski, między innymi dla Wielkopolski. Są to ostrzeżenia o intensywnych opadach deszczu. Czy właśnie w Wielkopolsce teraz te najbliższe godziny będą najtrudniejsze?
W Wielkopolsce nad morzem silny wiatr również do tego. Deszcz i silny wiatr to jest połączenie trudne przede wszystkim dla kierowców, także apelujemy, żeby zostać w domu, jeżeli można oczywiście, i uważać na siebie, ponieważ o ile odpoczniemy trochę od wyładowań atmosferycznych, to jutro w całej Polsce będzie padać, najbardziej właśnie na krańcach północno-zachodnich. Tam intensywny deszcz i dodatkowo silny wiatr w porywach do nawet siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Nad Warszawą też bardzo ciemne chmury, także w całej Polsce sytuacja się pogarsza. Jeszcze dzisiaj krańce północno-wschodnie były pod wpływem ciepłych mas powietrza pochodzenia zwrotnikowego. Dlatego to właśnie w Suwałkach trzydzieści parę stopni, a na zachodzie zaledwie czternaście piętnaście, ale to chłodne powietrze polarnomorskie już dociera i tam, gdzie dzisiaj było upalnie, także jutro temperatura maksymalna w Polsce wyniesie dwadzieścia stopni. Najcieplejszym miastem będzie Warszawa, poza tym dwanaście, trzynaście, czternaście, czyli taka temperatura, jaką ostatnimi czasy mieliśmy w nocy. W centrum Europy wszędzie pochmurno, deszczowo, na północy również. To oczywiście sprawka e, układów niskiego ciśnienia. Jeżeli chodzi o południe, no to cały czas tam wyżowa, słoneczna i upalna aura. Na Półwyspie Iberyjskim trzydzieści cztery trzydzieści siedem, jeżeli chodzi e, o Ateny trzydziestka dwa, także już nie aż tak upalnie jak ostatnio, ale na pewno znajdą się tam miejscowości, gdzie temperatura wyniesie czterdzieści stopni. Już najbliższa noc z opadami. W niektórych miejscach te opady lokalnie mogą być intensywne. Nie popada jedynie w centrum na ziemi łódzkiej. Temperatura od siedmiu stopni w Zakopanem po około piętnaście na wybrzeżu i tam jeszcze w nocy mogą pojawić się burze, tak samo jak na krańcach północno-wschodnich oraz na Lubelszczyźnie. Sprawdzamy zatem ostrzeżenia dla kierowców, których jest sporo. Uważajmy, silny wiatr, deszcz i na dodatek burze. Mamy tutaj całe spektrum niebezpiecznej pogody, także szczególna ostrożność na pewno wskazana. Jutro tak samo. Najintensywniej popada na północnym zachodzie oraz na wybrzeżu. Tam też silny wiatr w porywach do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Po wschodniej części Polski wiatr będzie umiarkowany, ale też spodziewamy się opadów deszczu już nie tak intensywnych jak na zachodzie, ale faktycznie od rana do wieczora są one możliwe. Zachmurzenie duże do całkowitego, niewielkie niestety, niewielkie niestety przejaśnienia jutro, a temperatura od skromnych trzynastu stopni, między innymi w Zakopanem, po maksymalnie dwadzieścia stopni w Warszawie.
To będzie poniedziałek, czyli dzień, w którym zapewne będziemy jechać do pracy, e, różne inne podróże, być może na wakacje. Uważajmy, drogi będą na pewno śliskie, możliwe też lokalnie podtopienia, także warunki do jazdy będą niesprzyjające. Wtorek i środa to takie małe kopiuj wklej pogodowe. Temperatura nieco wzrośnie, ale nadal będzie pochmurno i deszczowo. Jednak w kolejnych dniach jest szansa na poprawę. W czwartek na wybrzeżu, w piątek na całym zachodzie zrobi się pogodnie, a w sobotę w centrum i na południu zaświeci słońce i też temperatura powoli, bo powoli, ale będzie wzrastać do około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu stopni.
I taka jest właśnie prognoza pogody na najbliższe dni. Dziękuję Ci, Moniko, do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
No i właśnie na Lubelszczyźnie teraz grzmi, burze na wschodzie naszego kraju, także na północ od Białegostoku i na Suwalszczyźnie. Monika Kubiaczyk z aktualną prognozą pogody.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Moniko. Wygląda na to, że te burze chyba będą się powoli wyciszać, ale czy opady deszczu też odejdą sobie?
Tak. Absolutnie nie.
Nie.
Opady deszczu będą się nasilać. W tym momencie pada na krańcach zachodnich, w nocy popada prawie wszędzie i w nocy też jeszcze możliwe burze właśnie na krańcach północno-wschodnich, gdzie one teraz są. Mogą się jeszcze w nocy takie zanikające pojawić. Jutro od wyładowań odpoczniemy, ale deszczowo będzie cały dzień.
Sporo deszczu, sporo deszczu w tym tygodniu.
I chłodno.
Zobaczmy prognozę.
Tak, i chłodno się zrobi, bo dzisiaj jeszcze faktycznie powiało ciepłem na krańcach północno-wschodnich. Tam wręcz upalnie trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni temperatura wyniosła w Suwałkach, ale to takie jednodniowe ocieplenie. Jutro w całej Polsce temperatura na poziomie około trzynastu, maksymalnie dwudziestu stopni, a to dlatego, że chłodne powietrze polarnomorskie, które już dzisiaj było obecne na krańcach zachodnich w przeważającej części Polski, dotrze również na wschód i wszędzie będzie ponuro, deszczowo i chłodno. W Warszawie dwadzieścia stopni, czyli już tutaj odczujemy spadek temperatury, a mimo wszystko to będzie najcieplejsze też miasto w Polsce. Będą miasta, gdzie temperatura nie wzrośnie powyżej dwunastu trzynastu stopni, czyli taka temperatura, jaką teraz mieliśmy w ostatnich dniach w nocy. Poza tym w Europie Środkowej bardzo podobne wartości na termometrach: czternaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa stopnie i tak samo pochmurno wszędzie. Na południu oczywiście klasycznie wyżowo i upalnie, na Półwyspie Iberyjskim również. Najchłodniejszą stolicą z temperaturą właśnie czternastu stopni będzie Wiedeń. Sprawdzamy teraz, co nas czeka w nocy. Już powiedziałam, że ta noc będzie deszczowa miejscami. Te opady mogą być intensywne, nie popada jedynie w rejonie ziemi łódzkiej. Zanikające wyładowania atmosferyczne mogą pojawić się jeszcze na północy, a także na Lubelszczyźnie, gdzie w tym momencie też grzmi. Uwaga kierowcy, nie dość, że burze, nie dość, że deszcz, to jeszcze silny wiatr na krańcach północno-zachodnich w porywach do nawet siedemdziesięciu Kilometrów na godzinę i ten wiatr z nocy utrzyma się tak samo silny w ciągu dnia. Również na południowym wschodzie silniejsze porywy wiatru. Na wschodzie powinno być spokojnie, ale wszędzie natomiast będzie deszczowo. Najintensywniej popada na północnym zachodzie, szczególnie na wybrzeżu, a temperatura od trzynastu w Zakopanem po maksymalnie dwadzieścia stopni w Warszawie. Tak nam minie początek tygodnia, także uważajmy na drogach, te mogą być śliskie, mogą też pojawić się lokalne podtopienia. Uważajmy. W kolejnych dniach, przynajmniej jeżeli chodzi o wtorek i środę, taka sama sytuacja. Będzie padało, będzie pochmurno z niewielkimi przejaśnieniami, temperatura również niewiele wzrośnie. W środę maksymalnie dwadzieścia dwa stopnie, ale druga część tego zaczynającego się jutro tygodnia przyniesie już jakieś promyki słońca. Na początku w końcu rozpogodzi się nad polskim morzem, to prognoza na czwartek. Następnie w piątek wszędzie na zachodzie będzie bez deszczu i całkiem pogodnie. Temperatura już na przyzwoitym poziomie dwudziestu czterech stopni, a w sobotę na słoneczny dzień mogą liczyć mieszkańcy centrum, a także południa i też już na termometrach nawet dwadzieścia sześć stopni. Zobaczymy i miejmy nadzieję, że ta tendencja wzrostowa się utrzyma, a przede wszystkim, że więcej tego słońca będzie, ponieważ popadało już konkretnie. I teraz jeszcze wracamy do tych informacji co do jutra. Warunki biometeo, czyli to, jak pogoda wpływa na nasze samopoczucie, oczywiście będą niekorzystne, a to za sprawą deszczu, silnego wiatru, a także niskiego ciśnienia, które będzie negatywnie na nas wpływało. Możemy czuć się rozkojarzeni. Dodatkowo temperatura odczuwalna niższa od tej wskazywanej przez termometry. Jakość powietrza natomiast jest w przeważającej części dobra. Dużo zielonych kolorów oznacza, że oddychamy czystym powietrzem. Jedynie w okolicy Torunia czy Trójmiasta, a także Suwałk jeszcze trochę do poprawy, ale w nocy tam spadnie dużo deszczu, także myślę, że już jutro powietrze będzie czyste.
Temperatura odczuwalna dziesięć stopni. Po prostu będzie zimno.
Będzie zimno, trzeba kurtki wyciągać.
Tak będziemy to czuć. <laughs> Dziękuję Ci, Moniko, do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję.
Dobrego wieczoru.